O, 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 o.
Dzień dobry, panie Kazimierzu.
Moje szanowanie, tutaj tego, no trzeba ciąć tak o, żeby te linie nie uszkodzić. Właśnie to jest linia, to jest ich wysokiego napięcia chyba idzie, nie? Czy nie?
Nie.
Ale jak nie?
To jest linia energetyczna do domu idzie.
No ale to wysokiego, no, ale, ale prąd jest, nie?
Ona jest izolowana. Jest.
No, tutaj trzeba, kurczę, bać, ohoho, tam żeby to pomału trzeba po kawałku, po kawałku, po kawałku.
Ale chyba ten, mi się wydaje, że jak piorun w niego strzelił, to on schnie. Nie zauważy.
Widać, że tam psychu, sechnie, nie?
No właśnie. Bo w niego piorun strzelił.
A, tak, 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 to nie taka prosta sprawa, to trzeba mieć yy, ten, no, jak ty mówisz, co?
Podnośnik.
Tak, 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 tak jest.
Podnośnik koszowy będziemy mieli. I wtedy po kawałeczku, po kawałeczku.
Po kawałeczku, po kawałeczku i tego, bo tutaj nie ma innego wyjścia. Tu nie ma jak, to trzeba po takich kawałkach trzeba cię tego, wiesz o tym.
No.
No, to w ten czas, okej, ale musi być podnośnik taki, żeby, wiesz, kosz, tak ty mówisz.
Ale zobaczy pan, jak Niemcy robili. Zobaczy pan na ten tynk. W tym tynku jest brokat i się świeci.
Ale pięknie jest. Jak oni to zrobili, powiedz. Jak Boga kocham, popatrz jak tu pięknie te kamienie tutaj, ja nie wiem czemu te kamienie tutaj ozdobne takie wpierdzielili.
No, tutaj zrobili taką ładnie takie, fu, takie fugi dekoracyjne.
Taką mufę, taką tę fugi, fugi, fugi. Ale takie twarde te fugi. Tak jest, jaka tu jest to.
I tu dali brokat, żeby się świeciło ładnie.
Nie broka, tylko to jest szkło chyba.
Ja nie wiem, coś jest, że się świeci.
To jest takie chyba szkło świecące. Ale pięknie, pięknie, nie wiem jak ten, ale kurwa to mi się podoba. Ten domek jak skurwysyn, pięknie to zrobiony. Świerk elegancko tu kurwa jest. Tutaj jest elegancko. Ja pierdzielę. O, to bracie pięknie, piękny domek. Tu ile tu rodzin mieszkało? Tu pałac był.
Chyba jedna.
No jak jedna? Jedna i tu patrz, pokoje, ile tu pokoi jest, chłopie? Co?
Ale ten to jest olbrzymi, co?
Ten to olbrzym, olbrzym, o, olbrzym, człowieku.
To jest gigant.
No,
On się tak wydaje, że jest mały.
nie jest mały, nie, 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 o, o, to tego, to, to. Ja bym go wcale nie ścinał, tego. Wcale, on pięknie, pięknie zakorzeniony, prosto stoi, elegancko, rozumiesz, no tamten to jeszcze, jeszcze, ale ten wcale bym go nie ruszał. Kurwa, ja mówię ci, pięknie, ale tutaj kurwa ma pięknie postawiony ten dom, to mi się podoba. Popatrz, skąd wzięli te kamienie? Tędy się wchodzi, Nie? Tu jest taki kurwa ganek chyba, nie?
To dobudówka jest.
Co?
Dobudówka.
Tak?
No.
Ale tu kurwa, tu lewację tu zrobił, czy tam nie, nie potrzeba lewacji robić. Zobacz.
No to jeszcze wszystko Niemcy robili. Cały, cały dom jest podpiwniczony.
Niemcy, Niemcy. Cały dom?
Cały.
Cały dom.
Piwnica jest tak duża, że można w niej zabłądzić.
Co ty gadasz?
Ta.
Kurwa, ale wentylacja.
Że, żeby podłoga nie pleśniała?
No właśnie, to jest, tu jest podłoga i tu jest pod tego. Wentylacja.